Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na pierwszy odcinek tutoriala z N B A. Dlaczego akurat tutorial z N B A? Bo nie jest to gra prosta, a filmików po polsku, poradników tego typu po prostu nie ma. Dlatego się za to wziąłem. Jest to poradnik bardziej dla naprawdę zielonych graczy, przynajmniej pierwsza jego część. Jeśli zjedliście na N B A zęby, nie polecam, stracicie czas. A jeśli chcecie się czegoś nauczyć, a zaczynacie dopiero swoją przygodę z tą serią, to serdecznie Was zapraszam. Jedziemy, zaczynamy od treningu. Pokazałem Wam wcześniej, w jaki sposób go włączyć, bo w tej grze po prostu trzeba swoje na sali treningowej spędzić. Zwróćcie uwagę, pod LeBronem są żółte i czarne kreseczki, które sygnalizują, jaką on ma skuteczność mniej więcej z tych odległości, czy nim warto rzucać, czy nie. Tutaj zobaczcie, jak podróżuje po parkiecie, to się wszystko zmienia. To jest pierwsza rzecz, jaką daje nam N B A do zrozumienia, o co chodzi w rzutach. Jak najskuteczniej rzucać? Właśnie tak. Jeśli nie możemy wsadów, jedziemy z layupami. W ten sposób, bądź w ten sposób. Wszystko super, ale okej, nie zawsze da się wjechać pod kosz, zrobić wsad czy layupa, to musimy rzucać z pół dystansu i zobaczcie, w tym momencie LeBron trafia, w tym momencie nie trafia. Czym to jest spowodowane? Czy to tylko zależy od szczęścia? Bo spróbujmy jeszcze raz z tego samego miejsca i tym razem trafił. Czy to jest tylko samo szczęście? Nie tak do końca. I w tym momencie dwa K przychodzi nam z pomocą, udostępnili coś takiego, co się nazywa Shot Feedback. Możecie to włączyć w opcjach. Co to właściwie nam daje? Zaraz zobaczycie na przykładzie Raya Allena. Rzucam z pół dystansu i pojawia się nam takie wspaniałe okienko. Pierwsza opcja z góry, czyli moment wypuszczenia rzutu. Można wypuścić za wcześnie, za późno lub idealnie, tak jak w tym momencie. Każdy zawodnik w tej grze ten moment ma w innym miejscu. Te animacje się różnią, także dlatego warto potrenować. Ma to duży wpływ na to, czy wasz rzut będzie skuteczny. Okienko numer dwa, czyli odległość, z jakiej rzucamy od kosza, czy dla tego zawodnika jest dobra, czy nie. Jeśli on by był słabym zawodnikiem do rzucania z półdystansu, tu byśmy mieli czerwone bądź żółty pasek. Trzecia opcja, obrona. Tutaj jak widzicie, obrona jest na urlopie, także to pominę, to omówię w innym poradniku. I ostatnia ocena szkolna amerykańska od A plus do F, tu w tym przypadku A minus. To daje nam informację, że to był dość dobry rzut na piątkę z minusem. I daje to dużą szansę, że ten rzut wpadnie. Rzucamy z podobnej odległości, tym razem B plus.
I rzut numer trzy, tym razem B. O co tu chodzi? Przecież moment rzutu był niemal ten sam, a odległość również identyczna. O to właśnie chodzi. O hot zonesy dla Raya Allena na różowo, czy też na czerwono. Mamy zaznaczone miejsca, z których on trafia częściej. Na niebiesko te, z których mu nie idzie. I szare to są neutralne, czyli ni dobrze, ni słabo, po prostu przeciętnie. Dla innych zawodników to się prezentuje tak, dla LeBrona właśnie tak to wygląda, dla Wade'a w ten sposób. I to właśnie obrazuje, jak skomplikowaną grą jest N B A. Tutaj trzeba każdego zawodnika poznać, każdego zawodnika, moment rzutu, odległości, z jakich może rzucać. Warto też znać właśnie te hot zonesy, żeby rzucać po prostu skutecznie. Tutaj zobaczycie Haslem właściwie tylko w jednej strefie może być skuteczny, ponieważ nie rzuca za trzy, to nam się na wiele nie zda. No i to by było na tyle w pierwszym poradniku. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Trenujcie tymi zawodnikami, jakimi chcecie grać. Wybierzcie sobie jedną drużynę. Sprawdźcie, jakie oni mają mocne strony, jakie mają słabe strony. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. I tyle. Zapraszam na kolejne odcinki tego poradnika. Jeśli się podobało, zostawcie lajka. Jeśli chcecie więcej, piszcie w komentarzach, co wam sprawia największą trudność w grze. Chętnie wam pomogę. I tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!